No dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny. Ja po raz kolejny jadę sobie do Motopasji w parę gratuluję się pogadać z właścicielem. I przy okazji tej po raz kolejny nagram dla Was vlogaska tematycznego. Um, temat, który od dawna jest na liście moich tematów do poruszenia, aczkolwiek pchnęło mnie ku temu nagraniu publikacji ostatniego filmu, recenzja C B R sześćset pięćdziesiąt R. Tam sporo ciekawej dyskusji się pojawiło. Między innymi sporo osób narzekało na ten motocykl, że ma za mało mocy i w ogóle B i fuj. I w związku z tym w dzisiejszym odcinku porozmawiam do Was na temat tego, co ja sądzę o takim pościgu za mocą. Czy ta moc nam jest w tych motocyklach aż tak bardzo potrzebna, czy niekoniecznie. Także co, no, standardowo zainteresowanych serdecznie zapraszam na ten odcinek. Tak jak Wam wspomniałem, <laughs> pod filmem, pod recenzją C B R-ki sześćset pięćdziesiąt, no i nawet też w, w rozmowach prywatnych, w wiadomościach prywatnych, w rozmowach z Wami, sporo osób w ogóle narzeka, że C B R-ka, no wszystko byłoby fajnie, gdyby nie to, że ma tylko dziewięćdziesiąt pięć koni, że to jest za mała moc jak na sześćset, a, i że dobrze by było, jakby miała ze sto dwadzieścia, bo tak to nie ma podejścia do C B R sześćset R R, R sześć, Gixów sześćset i tak dalej, i tak dalej, nie? Także powiem Wam tak, tak jak Wam powiedziałem w tamtej recenzji, owszem, fajnie byłoby mieć w tamtym motocyklu ze dwadzieścia koni więcej, jeżeli chcecie sobie tam poszaleć, powściekać się. Zaraz o tym szaleniu i wściekaniu się nieco więcej. Ale tak naprawdę w tym motocyklu ta moc, która tam jest, uwierzcie mi na słowo, jest wystarczająca, jest w sam raz, jest to wszystko, czego potrzebujecie do tego, żeby czuć się dobrze na tym motocyklu i dobrze się nim po prostu bawić. Tam naprawdę nie potrzeba więcej mocy. No ale dobra, nie tylko, nie tylko ta recenzja, ponieważ, e, tak jak wam mówiłem, no miałem zrobić ten temat już jakiś czas temu, e, a to w związku z tym, że no u nas w Polsce mm, bardzo ciekawie podchodzi się do tych motocykli. E, I pomimo tego, że motocykliści to jedna wielka rodzina, to i tak wszyscy się będą tłuc ze sobą w komentarzach e, nad każdym zagadnieniem, między innymi nad mocą, e, a najbardziej nad tym, jaki motocykl jest dobry na początek, nie? Bo tam też powiedziałem, że ta C B R-ka jest dobra na początek. Oczywiście dużo osób się rzuciło na mnie, że przecież nie, że, że gdzie to, że jak to tak, że wszyscy u nas w Polsce, że, że wsiadać od razu na litry. No, już nie jeden film na ten temat e, chyba robiłem, widzę, że będę musiał nagrać kolejny. No ale skupmy się, skupmy się na tym pościgu do mocy, bo to jest jeden właśnie z takich, um, z takich naszych krajowych podejść do motocykli.
e, który został wyssany wraz z mlekiem matki, że litr albo nic, giks albo nic i w ogóle najlepiej to mieć jak najwięcej mocy. E, bo moc to w zasadzie wszystko, jak motocykl jest słaby, nie ma tych kurde stu dwudziestu koni, to jest do niczego. Cała reszta to w ogóle paździerze do niczego się nie nadające. I teraz tak na dobrą sprawę też pod recenzją R trzy spotkałem się w ogóle z komentarzem, że w sumie spoko i później można go uturbić i będzie wystarczająco dużo mocy. No powiem wam, że w turbo, <laughs> jeżeli chodzi o poszukiwanie mocy w motocyklu, to turbo dla mnie jest takim ostatecznym rozwiązaniem, bo turbo bardzo mocno wpływa na charakterystykę pracy każdego silnika w motocyklach. No to po prostu jest to odczuwalne po trzykroć i w zasadzie jedyny sens, moim zdaniem, sięgania po moc w motocyklu poprzez uturbienie silnika, to jest wtedy, kiedy takim motocyklem startuje sobie na ćwiartkę. No wtedy to jest, powiedziałbym, na pewnym etapie must have, tak? Bo inaczej nie liczy się na starcie, nie masz podejścia do konkurencji i w zasadzie możesz sobie startować tylko dla siebie, chociaż tak jak wam często mówiłem, takie starty nawet same dla siebie też są jak najbardziej na plus, bo przynajmniej się czegoś, czegoś człowiek uczy, whatever. Yy, poza tym dużo osób też yy, zrzuca winę yy, na motocykl. Jeżeli gdzieś się jedzie, tak, ktoś tam zaczyna się bawić w torowanie na przykład, czy coś takiego, yy, zaczyna swoje pierwsze starty, no i bardzo szybko okazuje się, że e, no, no nie, no są szybsi od niego, tak? To znaczy, że no coś jest nie tak z moim motocyklem. Mm, a to ten ma dziewięćdziesiąt koni, a mój ma tylko sześćdziesiąt, więc kibel. E, gość, który lata najbardziej, ma kurde sto dwadzieścia koni, więc trzeba by było wejść na jakieś sto dwadzieścia koni i żeby robić czasy podobne do niego. A prawda niestety jest taka, że to wszystko wynika z, <laughs> z techniki jazdy, tak? Z tego, jak siedzisz na tym motocyklu, czy masz dobrą pozycję, czy dobrze wchodzisz w te zakręty, bo moc nic nie ma wspólnego z nitką pokonywana, z nitką pokonywania toru. I tutaj bardzo dużo osób błędnie podchodzi do tego zagadnienia, gdzie wydaje im się, że właśnie to ta moc zapewnia im to, że, że oni mają dobry czas albo że mają zły czas, nie? Więc jak wjeżdża na tor na pięćset, to nagle okazuje się, że musi mieć sześćset, bo one mają więcej mocy, to będzie mógł pojechać szybciej. To jest oczywiście guzik prawda, bo no oczywiście nie na każdym torze, tak, ale na większości tych mniejszych torów, bardziej skrętnych, to jest guzik prawda, bo tam trzysetki jeżdżą szybciej od sześćsetek, czy tam litrów, czy w ogóle wszystkiego. dwieście pięćdziesiątki nawet, jeżeli ktoś bardzo dobrze ogarnia tor, to jest sto dwudziestką piątką tam pozamiata wszystkich większych kolegów. Także jest to takie bardzo błędne podejście. Moc nie idzie w parze z umiejętnością jazdy po prostu na motocyklu, tak? Możesz mieć, mm, możesz wjechać sobie litrem na tor, Radom i się okaże, że gość na pitbike'u cię obleci na sto czterdzieści, tak? Mając tam pi razy około dwanaście kunia.
Także wiecie, no, raz jedno to stosunek mocy do prędkości, a, a co innego to jeszcze właśnie umiejętności nabyte podczas jazdy. E, także tutaj bym nie szedł w moc, tylko bardziej w doskonalenie techniki swojej jazdy, tak? Żeby tam po, po, polepszyć coś na torze, to żeby moc to jest już taka ostateczność, e, można powiedzieć, bo najpierw możesz, e, musisz popracować nad swoją techniką, później e, popracuj sobie w ogóle nad tym torem, zobacz, gdzie możesz zyskać, gdzie możesz stracić, e, obserwuj, jak jeżdżą inni, gdzie zaczynają hamować, jak pokonują dane zakręty, tak, jeżeli są szybsi od ciebie. E, możesz też pobawić się w ogóle w sam setup motocykla na zasadzie tutaj inne sety, inne e, klipony, tak, żeby zmienić twoją pozycję na taką bardziej optymalną dla ciebie, dobraną do twojego wzrostu. E, I później, kiedy już znajdziesz się w tym takim skrajnym momencie, kiedy już naprawdę nie jesteś w stanie nic zrobić, już znasz tor na pamięć, e, lecisz po prostu zamkniętymi oczami, e, technikę masz do, doskonałą, e, to dopiero w tym momencie, jeżeli chcesz urwać jakieś sekundy, to kolejny etap to jest szukanie większej mocy, tak, która pozwoli ci po prostu szybciej e, przyspieszyć, e, mieć większą prędkość na, na prostych odcinkach. Bo tak na dobrą sprawę, jeżeli nie ogarniesz toru, jeżeli nie ogarniesz swojej techniki, to większa moc w zasadzie nic ci nie da. No może gdzieś tam urwiesz sobie sekundę i to tam na takiej zasadzie, e, że um, po prostu motocykl będzie się szybciej odbijać z dołu, tak? Na tych mniejszych dwójkowych torach to to może ci dać przyrost jakiejś sekundy na okrążenie, z tego względu, że ten motocykl będzie miał więcej mocy i będzie chętnie chciał ruszyć, tak? Szybciej przyspieszy, bardziej odjedzie. Natomiast no, um, to nie do końca o to w tym chodzi, bo jak będziesz miał e, motocykl z większą mocą, to prawdopodobnie będzie to motocykl cięższy, motocykl większy, e, i wtedy zupełnie inaczej będziesz musiał pokonywać zakręty, będziesz się musiał ich nauczyć od nowa i bardzo często będzie się kończyło to tak, że z dużą prędkością będziesz napadać na zakręty, bo będziesz chciał wykorzystać moc motocykla, żeby jechać szybko. W związku z tym będziesz mocno hamować, e, przez co spieprzysz sobie całkowicie e, tor jazdy. E, prawdopodobnie obsrasz zbroję, bo nie będziesz przygotowany na to, że twój motocykl jest w stanie tak szybko napaść na zakręt. E, więc go totalnie spieprzysz i jedyne, co uda ci się zrobić, to po prostu jak już wybronisz jakoś ten zakręt, to szybciej przyspieszysz e, z tej niskiej prędkości do, do większej. E, także tu motocykle z dużą mocą niewiele wam dadzą. Generalnie motocykle z mniejszą mocą są to o tyle ciekawsze, że motocykl, który ma mniej mocy, uczy cię szanowania tej mocy. Czyli jeżeli nabierzesz sobie gdzieś jakąś prędkość potrzebną do jakiegoś tam swobodnego przemieszczania się, mm, to szanujesz tą prędkość, tak? Jak jedziesz sobie sto dwudziestą piątką, ja to widzę po sobie. Jak jedę sto dwudziestą piątką i nabiorę gdzieś jakiejś prędkości, to już ją chcę tam utrzymać, bo wiem, ile mnie czasu kosztuje napędzenie tego motocykla do danej prędkości. Im większa pojemność, tym ten czas jest mniejszy, co nie zmienia postaci rzeczy, że nie ratuje cię to totalnie w ogóle w żaden sposób na torze, bo będziesz sobie pieprzył linię, e, nitkę toru, tak? Jeżeli nie pojedziesz dobrze nitki toru, to większa moc nic nie da. Lepiej wówczas pojechać sobie motocyklem lżejszym o mniejszej mocy i nauczyć się wykorzystywać tą prędkość, którą masz do tego, żeby pokonać dany zakręt i jak najmniej jej po prostu tracić. No generalnie rozmowa na ten temat w ujęciu toru to można by było tutaj bardzo dużo gadać, ale tak jak wam mówię, a moc na torze no pff, nie do końca jest aż tak pożądana, zwłaszcza na tych początkowych etapach zabawy w torowanie, jakby wam się mogło wydawać. No, na temat reszty pogadamy sobie za chwilę. Najpierw pogadam sobie z chłopakami. Siemano. No to klasyka gatunku <laughs> wyjazdu do Motopasji. Przyjechałem na chwilę, wyjeżdżam po godzinie, ale żeśmy sobie pogadali, co żeśmy pogadali, to nasze. Ale przyjechałem tu między innymi po coś takiego, jeszcze tam po innej rzeczy. Ale o, tak, tak będzie teraz. Zobaczymy, może z-, zerwę tą nalepkę, może nie. Ale zawsze będzie wyglądało lepiej, zwłaszcza że idealnie pasuje na grubość. O. A właśnie, bo wam zapomniałem powiedzieć. Jeszcze odnosząc się do tej całej mocy w C B R sześćset pięćdziesiąt R, że ona nie ma podejścia do właśnie sześćset R R i tam innych sześćset eksportowych, to musicie wziąć pod uwagę jedną taką drobną rzecz. Otóż C B R sześćset pięćdziesiąt R to tak na dobrą sprawę motocykl użytkowy. Seria sportowa w Hondach to jest właśnie sygnowana R R. Także ten cały C B R sześćset pięćdziesiąt R to na dobrą sprawę to jest taka bardziej usportowiona i dalsza wersja C B R sześćset pięćdziesiąt F, to wam, co wam mówiłem w porównaniu tych dwóch motocykli. I ten motocykl C B R sześćset pięćdziesiąt R należałoby traktować tak, jak historycznie model F cztery i Sport w serii F-ek hondowskich, tak? No bo F-ki nie były typowo sportowymi motocyklami, tylko to były właśnie takie motocykle codziennego użytku, którymi można było pojechać na tor, ale głównie służyły do jazdy na co dzień. I tam właśnie pojawiła się taki pierwszy ukłon w kierunku sportu, to był F cztery i Sport.
On tam już troszeczkę inaczej był zbudowany, miał inną kanapę i tak dalej. I to był taki pierwszy jak gdyby ukłon w kierunku e, torowych motocykli ze strony Hondy i później tam powstała sześćset R R. Dlatego tutaj porównywanie mocy tego motocykla do innych sportowych sześćsetek, czy tam siedemsetek, jest moim zdaniem w żaden sposób nieuzasadnione. A tak szczerze powiedziawszy, ten motocykl prowadził się tak świetnie, że gdybym ja miał <laughs> teraz wybierać sobie motocykl do poszalenia na torze, gdybyście mi postawili e, zdecydowanie mm, mocniejszego Fireblade'a, którego mam pod tyłkiem e, na torze, a obok postawili mi właśnie sześćset pięćdziesiąt R i spytali, którym bym się chciał teraz pościgać, to <laughs> wsiadłem na sześćset pięćdziesiąt R. I to pomimo właśnie tego, że jest w cholerę słabsza, e, a masa jest bardzo mocno do siebie zbliżona. No ale dobra, co tam poza torowaniem, bo już się rozgadałem kilkanaście minut, a to przecież nam nie wyczerpuje tematu. Dużo osób pragnie tej mocy, pomimo tego, że cały czas nie są w stanie wykorzystać mocy tkwiącej w ich jak gdyby słabszym motocyklu, chociażby z tego względu, że no strach im na to nie pozwala, e, mają za małe umiejętności, żeby to po prostu wykorzystać, a wiadomo, że i tak w takim codziennym ruchu e, na ulicy nikt nie wykorzysta całego spektrum mocy drzemiącej, czy to w jakiejś sześćsetce, czy w już powiedziałbym nawet litrze, tak? To nawet zwłaszcza litrze. Po prostu to jest nie do zrobienia. Potencjał motocykla można wykorzystać na dobrą sprawę, zwłaszcza sporta, można wykorzystać dopiero w sytuacji, w której jeździsz na tor. I to często jeździsz na tor. Poznajesz ten tor, poznajesz ten motocykl. Także w takim codziennym użytkowaniu większa moc też jak gdyby ciągnie za sobą większą odpowiedzialność, tak? Motocykle, które mają zdecydowanie więcej mocy, wybaczają zdecydowanie mniej błędów. I tutaj dużo osób też krytykuje jak gdyby te nowe motocykle typowo sportowe o dużej mocy za to, że mają w sobie dużo systemów, tych kontroli trakcji i tak dalej. Eee, mówią puryści, że no, tylko i wyłącznie czysta moc e, zrzucana z silnika na koło daje pełną satysfakcję jazdy. Co jest guzik prawda, to, to robi się w pewnych momentach dosyć niebezpieczne. No. Mając na uwadze, że tamta sześćset pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt pięć koni potrafiła uślizgnąć koło przy przyspieszaniu, na takim zwykłym asfalcie szosowym, który jest po prostu śliski, jest brudny, nie ma takiej przy, przyczepności. Też trzeba wziąć pod uwagę kwestię, że jak wyjeżdżamy tymi naszymi motocyklami na ulicę, to nikt się za bardzo nie przejmuje dogrzaniem gumy, tak? Tylko sobie po prostu ludzie jeżdżą. Ale im więcej mocy macie, tym bardziej musicie uważać, nie tylko przyspieszając, ale jeżdżąc takim motocyklem sobie na co dzień. Pomijam kwestię jazdy w deszczu, bo to z wiadomych względów to jest w ogóle już zbrodnia, bo im więcej mocy masz, ja na przykład na tym potrafię sobie uślizgnąć gumę na mokrym asfalcie na szóstym biegu. Drugą kwestią jest na przykład taka linia do wyprzedzania.
Jak masz motocykl, który ma ogarniętą moc, powiedzmy, to możesz sobie spokojnie wyjść, przyspieszyć, schować się a, i tyle. E, natomiast przy mocniejszych maszynach, na przykład przy moim Fireblade'zie, często jest tak, że kiedy ja wychodzę na gazie, żeby wyprzedzić samochód, e, i moje koło przejeżdża sobie przez białą linię, e, to w tym momencie to koło zaczyna mi się ślizgać i zaczynam lecieć takim delikatniutkim boczkiem, na takim delikatniutkim boku, boku wychodzę za tej linii, tak, bo on uchyla mi się motocykl, wpada na asfalt, łapie przyczepność i idzie. Dla wielu osób, które po raz pierwszy wsiądą sobie na jakiś tam mocniejszy motocykl bez kontroli trakcji, których to spotka, no to mogą się bardzo mocno zdziwić i zaskoczyć, tak. Kolejna kwestia jest taka, że im więcej mocy macie, tym bardziej musicie uważać chociażby podczas zakręcania, bo e, może dojść do takiej sytuacji, gdzie skręcacie się, składacie się mocno w pochyleniu w zakręt, na wyjściu dodajecie sobie gazu i nagle okazuje się, że guma wam się zaczyna ślizgać, motocykl wam się kłada i wpada sobie w slajd. W tym momencie, jeżeli a, jest to jeden z waszych pierwszych jak gdyby sezonów na takim wyższym motocy-, no, mocniejszym motocyklu, jeżeli jest to taka pierwsza wasza sytuacja w życiu, e, to może ona się zakończyć high side'em, bo dużo osób sięga po mocniejsze motocykle, a nawet nie zastanawia się, na co to wpływa. I w sytuacji, w której łapiecie uścisk tylnego koła, pierwszym odruchem jest to, że po prostu odpuszczacie gaz. W tym momencie to oczywiście koło zaczyna łapać przyczepność i to bardzo często kończy się high side'em. Z tego względu, że no, motocykl was wyrzuca z siodła w momencie, kiedy opona zlepi. Także tymi motocyklami, które mają więcej mocy, trzeba zdecydowanie jeździć z głową i są to już takie sprzęty, powiedziałbym, dla ludzi, którzy wiedzą, co robią, jak operować manetką gazu. W ogóle samo operowanie manetką gazu. Kolejne zagadnienie. Ja na przykład jeżdżąc Fire'em z osobami, które jeżdżą tam na mniejszych pojemnościach, to widzę, że one manetką gazu operują no niemalże zero-jedynkowo, tak? Albo stoi, nic się nie dzieje, albo maneta odkręcona na maksa i dzida. Jeżeli z takim nawykiem siądziesz sobie na motocykl, który ma więcej mocy, to może się to dla ciebie okazać naprawdę zdradliwe, a to z tego względu, że motocykl może ci chętnie polecieć na koło. Tutaj też jest yy, taka kwestia, że jak motocykl ci poleci na koło, To przede wszystkim, jeśli to jest twój pierwszy mocniejszy motocykl, możesz mieć taki odruch i pierwsza twoja jak gdyby guma, powiedzmy, tak? No bo jak jesteś doświadczony, to nie. Ale może być taki motyw, że się zepniesz na motocyklu i w tej sytuacji też dodasz gazu. A jak po czymś takim dodasz gazu, to ten motocykl stanie ci jeszcze bardziej na to koło. I twoja przygoda zakończy się pasiakiem. E, też sporo osób szuka większej mocy właśnie po to, żeby sobie pogumować. Żeby mieć motocykl, który jest w stanie stać na koło i na tym kole sobie pojeździć. No i w sumie w pewnych motocyklach, no kwestia oczywiście budowy i tego, do czego są przeznaczone te motocykle, ale no w niektórych motocyklach warto mieć tą moc, żeby, żeby to zrobić, ale na dobrą sprawę tej mocy nie potrzebujecie, bo jakby nie było, ludzie potrafią latać na gumie na wszystkim, co jest, tak? Na jednokonnych komarkach, czy tam półtorakonnych komarkach, na pięćdziesięciocentymetrowych skuterach, na sto dwudziestkach piątkach, na każdym motocyklu, nieważne jakiej pojemności, nieważne jakiej mocy, możesz na to koło pójść, tylko będziesz musiał wiedzieć, co zrobić, żeby na to koło pójść. I teraz, jeżeli nie jesteś takim e, typem, który no, łapie tylko i wyłącznie pion z, z gazu i każda jego guma kończy się odciną, e, to tej mocy w ogóle nie potrzebujesz, bo jak sobie popatrzycie, to ludzie, którzy robią, sadzą długie, ładne gumy, to i tak robią to po strzale ze sprzęgła, doprowadzają sobie motocykl do e, punktu równowagi, w którym on im nie przepada już w żadną stronę, utrzymują go w tym punkcie i wystarczy nawet mieć półtora konia, żeby coś takiego zrobić. E, I ludziki to robią, więc zamiast wchodzić sobie w jakieś tam, nie wiem, wyższe moce, to może tutaj też należałoby zastanowić się nad e, techniką, tak, nad ćwiczeniami e, techniki, jak to robić, żeby robić to po prostu lepiej, nie szukać winy w e, mocy motocykla, a po prostu no, zgłębić temat tego, tak, no. Też nie chciałbym się nad tym rozwodzić za bardzo, bo ja to z kolei też jakiś tam bardzo gumujący nie jestem, e, więc to nie pytanie do mnie, ale e, często spotykałem się właśnie z takim stwierdzeniem, że jak masz więcej mocy, e, to się lepiej na gumie lata. W sumie nie wiem, no. Ludzie, którzy latają na gumie i robią to umiejętnie, mają umiejętności, wiedzą, jak to się robi, latają na gumie na czymkolwiek, na co wsiądą, także no to też nie jest do końca a, prawda. Temat ten jest cholernie szeroki tutaj. Na pewno i tak sam nie powiedziałem o wszystkich zagadnieniach, e, ale to nie jest tak, że e, wyższa moc jest e, potrzebna, tak, że jak masz jakiś problem, to sięgasz sobie po motocykl, który ma więcej mocy, no i nagle w magiczny sposób twój problem znika. To, to nie do końca tak.
Z dużą mocą przychodzi duża odpowiedzialność, trzeba się nauczyć kontroli tego wszystkiego, trzeba nauczyć się jazdy z tym wszystkim. W ogóle motocykle, które mają więcej mocy, przeważnie, tak jak wam mówiłem, to już są większe litraże i są cięższe, potrzebują też innych prędkości, żeby się poruszać. Ja tutaj do dwudziestu paru kilometrów na godzinę muszę wspomagać się sprzęgłem, żeby w ogóle się w jakikolwiek sposób toczyć, dlatego taka jazda eee, tymi mocniejszymi motocyklami, powiedziałbym, w korku też, no w niektórych sytuacjach napawa trochę więcej problemów, bo męczysz się cały czas na tym motocyklu, walczysz o to, żeby na tym półsprzęgle gdzieś tam się przetoczyć, natomiast motocykle <laughs> mniejsze, które mają mniej pojemności, które mają mniej mocy, doskonale się odnajdują w takich sytuacjach, mniej po prostu nimi rzuca. Ty jesteś mniej zmęczony, nie musisz jeździć cały czas na półsprzęgle, tylko rzucasz sobie drugi bieg i cześć. Ogólnie, jeżeli wchodzisz na motocykl o dużej mocy, jest to twój pierwszy motocykl, to można powiedzieć, że wyrządzisz sobie krzywdę. Nie na zasadzie takiej, że się wywalisz i wyrządzisz sobie krzywdę, tylko wyrządzisz sobie krzywdę pod tym względem, że jeżeli nawet już się wywalisz, to będzie cię to kosztowało więcej bólu i będzie cię to kosztowało więcej, jeżeli chodzi o no, przywrócenie tego motocykla do stanu poprzedniego, tak, bo, no bo to wszystko jest oczywiście tam odpowiednio droższe. Osoby, które mają okazję ze mną więcej jeździć, na pewno w tym momencie będą się śmiać. Bo po prostu zawsze jak gdzieś jadę na motocyklu i jest jakiś przejazd, to trafiam na pociąg. No dobra, może nie zawsze, ale w większości, w większości przypadków. No dobra, ale co mam na myśli mówiąc, że zaczynając od większej pojemności wyrządzasz sobie krzywdę, to chodzi właśnie o to, że te motocykle zdecydowanie bardziej przerażają. Jeżeli wsiadasz sobie na taki motocykl na samym początku i myślisz sobie, że będzie fajnie, taka sielanka i tu sobie pojeździsz, to w ogóle będzie fajnie. I nagle dodajesz gazu i ten motocykl się ze, przed siebie wyrywa. I to wyrywa się w taki sposób, że zsuwa cię z siedzenia, wyrywa się w taki sposób, że leci ci na koło, wyrywa się w taki sposób, że ty nie jesteś jeszcze przyzwyczajony do tego, aby ogarnąć tą prędkość, to przyspieszenie, jakim dysponuje twój motocykl. Po prostu masz obsraną zbroję, bo się tego boisz. Ale też przerażające jest to, że le- lecisz z dużą prędkością, z dużymi prędkościami zbliżasz się do zakrętów, później to musisz shamować, nie czujesz się w tym komfortowo, to wszystko dzieje się tak szybko. Boisz się po prostu badać możliwości tego motocykla w pewnym momencie, bo on cię przeraża. Jeżeli coś cię przeraża, to nie czujesz tutaj zabawy, a jak nie będziesz się bawić tym motocyklem, to nic z tego nie będzie, naprawdę, bo będziesz jeździć przez rok albo nawet dwa kwadratowo, bo stwierdzi, że ten motocykl to jest taki potężny killer, że ty sam się go boisz, boisz się nim jeździć Do niczego cię to nie doprowadzi. Mniejszy motocykl, mniej mocy na początek, bardzo dobrze. Im lżejszy w zasadzie, tym lepiej. Łatwiej się to prowadzi, łatwiej się tym manewruje. E, łatwiej się oswoić na takich motocyklach z, e, z mocą, z tym wszystkim, co jest związane z jazdą na motocyklu w ogóle. Mm, ale jak już będziecie mieli okazję wsiąść na taki właśnie mm, motocykl o większej mocy na początku, a przesiadacie się z jakiegoś innego motocykla, to na początek proponuję wam zapomnieć o e, przyzwyczajeniu z szarpania manetką gazu i zamiast obsługiwać to zero-jedynkowo, zamiast machać tą ręką, proponuję wam przejść na nadawanie gazu poprzez ruch ręki na tej zasadzie, że macie manetkę po środku i po prostu sobie delikatnie ruszacie palcami. Uwierzcie mi, że w tym motocyklu jest to wszystko, czego potrzebujesz, żeby śmiało przyspieszać. Ja nie kręcę manetą, ja tylko przesuwam sobie rękę na manetce i to wystarczy. Nawet nie muszę pokonywać połowy skali obrotów, żeby odczuć duże przyspieszenie. W zasadzie jedyny fajny plus e, takich mocniejszych motocykli jest taki, że na tych motocyklach jak wyprzedzasz, to kończysz wyprzedzanie hamując silnikiem. Po prostu wy wychodzi na to, że podjeżdżasz sobie do takiego delikwenta, wrzucasz kierunkowskaz, dodajesz gazu i tu już ham zaczynasz hamować i wpadasz przed niego, żeby nie mieć za dużej prędkości. To jest fenomenalne, to mi się zawsze podobało w tych większych pojemnościach, większych litrażach, większych mocach, że są to pojazdy, które, którymi wyprzedzając hamujesz. Eee, natomiast jeżeli chodzi o jakieś tam początki przygody z motocyklami, to słaby pomysł. Tak jak wam zawsze powtarzałem, na dobrą sprawę nie ma takich motocykli dobrych albo złych do tego, żeby rozpocząć swoją przygodę z motocyklami, bo jak masz poukładane w głowie, to z litrem sobie spokojnie poradzisz, a jak masz szajbę, to i tak zabijesz się na byle pięćdziesiątce. Natomiast jakby nie było, dla mnie ten pościg za mocą to ciągłe szukanie mocy, te stwierdzenia, że byłoby lepiej, jakbym miał więcej mocy, są chybione. Każdy motocykl jest tak policzony i tak skonstruowany, żeby moc, którą ma, wystarczyła do tego, do wszystkich zadań, które stawia się przed tym motocyklem. Tak. sto dwadzieścia pięć mają wystarczająco mocy, żeby e, dawać radę, jechać w tłumie, żeby dawać przyjemność. E, wiadomo, że im wyższa pojemność, tym więcej trochę tej mocy, to też tam się wyklucza w niektórych przypadkach i tak dalej, nieważne. Ogólnie temat jest mega szeroki i na pewno nie poruszyłem każdego zagadnienia i aspektu tego tematu, ale tak kończąc powiem wam tak.
To, co wam mówiłem już parę razy w tym odcinku, z dużą mocą przychodzi duża odpowiedzialność, mniejsza moc wybacza więcej błędów. W ogóle motocykle wybaczają mało błędów, ale im więcej mają mocy, tym mniej wybaczają. Im mniej mają systemów wspomagających, tym mniej wybaczają. E, dlatego zdecydowanie polecałbym e, no, na początek coś mniejszego, lżejszego i słabszego, aniżeli jakiegoś ciężkiego potwora, który ma masę mocy i zero sterowności. E, I też właśnie nie rozumiem e, ludzi, którzy nie dopuszczają w ogóle do siebie myśli, że ktoś może chcieć coś mocniejszego. Każdy ma swoją głowę na karku i każdy podnosi odpowiedzialność za swoje wybory. Więc jeżeli ktoś chce sobie mocny, to niech sobie wchodzi. Mi to tego nic, tak samo jak do tego, w czym jeździcie. Każdego dupa to każdego sprawa osobista. Róbcie co chcecie. Możecie wziąć pod uwagę moje słowa, możecie mi uwierzyć, możecie mi nie wierzyć, możecie wyjść z założenia, że gadam głupoty, ale moc to nie wszystko. Bardziej umiejętności, bardziej kwestia wyczucia i tego, co potraficie zrobić z motocyklem, ma wpływ na to, jak się nim jeździ i co jesteście w stanie nim zrobić, aniżeli jego moc. I tym akcentem chciałem zakończyć ten odcinek, ale oczywiście zapraszam do dyskusji w komentarzach. Jeżeli o czymś zapomniałem, z waszego punktu widzenia dajcie znać, jak wy w ogóle to widzicie, co byście do tego tematu dodali. A jeżeli macie jakieś, inaczej odnosicie się do któregoś z punktów, o którym mówiłem, to też dajcie znaka. Jestem ciekaw, jak wy do tego podchodzicie. A co, w tym odcinku to by było na tyle, także standardowo widzimy się i słyszymy przy okazji kolejnej okazji. Narazka!
Film Ci się spodobał? To zostaw łapkę i sprawdź kolejne filmy z widocznych propozycji. Jeśli jesteś po raz pierwszy i chciałbyś zobaczyć więcej odcinków w moim wykonaniu, to zostaw subskrypcję i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych produkcji na kanale. Natomiast osoby chcące wesprzeć mnie w prowadzeniu tego kanału, zapraszam na mojego Patronite'a, dzięki któremu jadę dalej z tym koksem. Pozdro!